Czy wiesz, że w wieku 60 lat możesz stracić nawet 40% masy mięśniowej, często nie zdając sobie z tego sprawy? To dość niepokojące, prawda? Utrata masy mięśniowej nie tylko wpłynie na wygląd twojego ciała, ale także na jakość życia, powodując stopniową utratę siły, mobilności i niezależności. W tym artykule przyjrzymy się, dlaczego to się dzieje, a także jak możesz temu zapobiec. Poświęć chwilę, aby wyobrazić sobie pierwszą rzecz, którą robisz rano. Wyciągasz nogi z łóżka, wstajesz i zaczynasz dzień. Jednak w miarę jak się poruszasz, zaczynasz czuć się coraz mniej stabilny. Czujesz się trochę słabszy i zauważasz, że robisz rzeczy trochę wolniej niż kiedyś. Zwykłe czynności, które dawniej wydawały się łatwe, jak noszenie zakupów, wchodzenie po schodach czy nawet wstawanie z krzesła, nagle stają się wyzwaniem. Często uznajemy to za naturalny skutek starzenia się, ale nie jesteśmy świadomi, że istnieje niewidoczny winowajcą sarkopenia. To stan, który powoli, ale skutecznie odbiera naszą siłę i mobilność, z czasem ograniczając naszą niezależność. Badania pokazują, że sarkopenia jest poważnym zagrożeniem dla osób starszych. Na przykład badania przeprowadzone przez Uniwersytet Johns Hopkins wskazują, że osoby starsze, które straciły znaczną ilość masy mięśniowej, mają o 320% wyższe ryzyko wystąpienia niepełnosprawności. W wielu przypadkach prowadzi to do całkowitej zależności od wózka inwalidzkiego lub wymaga opieki pielęgniarskiej. Co gorsza, wiele osób, w tym lekarze, nie zdaje sobie sprawy z istnienia ważnego niedoboru witaminy, który przyspiesza utratę mięśni o około 86% u osób starszych. Niestety, ten niedobór rzadko jest wykrywany lub uznawany za problem. Na szczęście istnieje dobra wiadomość. Nowoczesne badania przeprowadzone przez Narodowy Instytut Starzenia się, NIOM, wskazują na 6 potężnych składników odżywczych, które mogą pomóc w odzyskaniu masy mięśniowej, nawet wśród osób w wieku od 60 do 70 lat. Wyniki badań klinicznych są obiecujące. Niektóre osoby odzyskały znaczną siłę w zaledwie 14 dni, nawet gdy standardowa fizjoterapia zawiodła. Jeśli chcesz pozostać silny, aktywny i niezależny, ten film jest właśnie dla Ciebie. Zostaw komentarz, jeśli jesteś gotów, aby dowiedzieć się więcej, i napisz, skąd oglądasz. Pamiętaj, aby polubić ten film i subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić innych cennych wskazówek zdrowotnych dla osób starszych. A teraz przejdźmy do szczegółów. Jakie 6 składników odżywczych może pomóc Ci odzyskać utraconą masę mięśniową? Oto nasza lista, zaczynając od numeru 6. Pierwszym składnikiem, który warto omówić, jest koenzym Q10, CoQ10.
Wiele popularnych leków, zwłaszcza statyn stosowanych na cholesterol, obniża poziom CoQ10 w organizmie. Może to prowadzić do nasilenia zmęczenia, osłabienia i bólów, które często przypisujemy naturalnemu procesowi starzenia. W rzeczywistości około 60% starszych dorosłych stosujących terapię statynami zgłasza osłabienie lub bóle mięśni, które są bezpośrednio związane z niedoborem CoQ10. Co więc możemy zrobić? Naukowcy odkryli, że suplementacja CoQ10 może naprawdę zrobić różnicę. Większość starszych osób reaguje dobrze na dawki między 100 a 200 mg dziennie, ale osoby przyjmujące statyny mogą potrzebować nawet 300 mg, aby zrekompensować dodatkowe zużycie. CoQ10 znajduje się w żywności takiej jak podroby, tłuste ryby i produkty pełnoziarniste. Jednak ilości te są zazwyczaj zbyt małe, aby pokryć większe niedobory. Szczególnie wyróżniają się dwa suplementy, które warto rozważyć. Doctor's Best High Absorption CoQ10 zawiera bioperin, ekstrakt z czarnego pieprzu, który pomaga wchłonąć CoQ10 aż o 30% skuteczniej. Qunol Ultra CoQ10, znany ze swojej formuły rozpuszczalnej w wodzie, która może potroić poziom wchłaniania, co jest ogromną korzyścią dla osób z problemami trawiennymi. Pamiętaj, że to tylko początek naszej listy. W kolejnych filmach będziemy omawiać inne ważne składniki, które wspierają zdrowie mięśni i ogólne samopoczucie w starszym wieku. Witamina D. Prawdopodobnie słyszałeś o witaminie D w kontekście zdrowia kości, ale czy wiesz, że pełni ona równie ważną rolę w utrzymaniu siły mięśni? Witamina D jest niezbędna nie tylko dla kości, ale również dla prawidłowego funkcjonowania mięśni, co jest szczególnie istotne w starszym wieku, gdy naturalny proces starzenia może prowadzić do osłabienia siły i masy mięśniowej. Dlaczego witamina D jest tak ważna? Witamina D posiada receptory rozmieszczone w całej tkance mięśniowej. Kiedy poziom tej witaminy w organizmie jest niski, receptory te nie funkcjonują prawidłowo, co prowadzi do stopniowego osłabienia i degeneracji mięśni. Niedobór witaminy D wpływa na naszą zdolność do utrzymywania siły mięśniowej i koordynacji, co w efekcie może prowadzić do utraty niezależności w codziennym życiu. Wiele badań klinicznych potwierdza, że osoby starsze, które mają odpowiedni poziom witaminy D, wykazują lepszą siłę mięśniową, lepsze funkcje oraz lepszą równowagę w porównaniu do tych, które cierpią na jej niedobór. W jednym z badań suplementacja witaminą D zmniejszyła ryzyko upadków o 20% u osób w wieku 18-24 lata, co dowodzi, jak ważny wpływ na naszą sprawność fizyczną ma odpowiedni poziom tej witaminy. Ogólny obraz. Około 40% osób starszych cierpi na niedobór witaminy D, co może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, w tym osłabienia mięśni i kości. Wzrost tego odsetka jest szczególnie widoczny u osób, które rzadko przebywają na zewnątrz lub mieszkają w rejonach, gdzie dostęp do słońca jest ograniczony. Słońce jest głównym źródłem witaminy D, dlatego jej niedobór jest powszechny w zimniejszych miesiącach lub w krajach ograniczonej ekspozycji na światło słoneczne. Jeśli czujesz się nietypowo zmęczony, zauważasz osłabienie mięśni lub uporczywe dolegliwości, warto wykonać proste badanie krwi, które może ujawnić niedobór witaminy D lub innych niezbędnych składników odżywczych. Dlaczego witamina D jest kluczowa dla mięśni? Witamina D pomaga organizmowi wchłaniać wapń, który jest niezbędny do prawidłowego skurczu mięśni. Jeśli poziom witaminy D jest zbyt niski, mięśnie nie mogą efektywnie wykorzystywać wapnia, co skutkuje ich osłabieniem i trudnościami w koordynacji. Ponadto witamina D pełni rolę w procesach regeneracji i utrzymywania zdrowych mięśni, co jest niezbędne, aby czuć się silnym i aktywnym na co dzień. Dawkowanie witaminy D. Dla większości osób powyżej 55 roku życia zalecana dawka dzienna witaminy D to od 800 do 1000 IU, jednostek międzynarodowych. W przypadku osób z ograniczoną ekspozycją na słońce, eksperci często sugerują dawki między 1000 a 2000 IU dziennie, aby skutecznie zapobiec niedoborom. Należy jednak pamiętać, że zalecana dawka może się różnić w zależności od indywidualnych potrzeb, dlatego zawsze warto skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji. Źródła witaminy D. Witamina D znajduje się w żywności takiej jak tłuste ryby, łosoś, makrela, żółtka jaj, a także w wzbogaconych produktach spożywczych, takich jak płatki śniadaniowe czy mleko. Jednak ze względu na niską zawartość witaminy D w codziennej diecie, wielu ludzi, szczególnie osoby starsze, decyduje się na suplementację, która przynosi znaczną poprawę stanu zdrowia. Suplementy witaminy D. Jeśli szukasz skutecznego suplementu witaminy D, warto zwrócić uwagę na kilka popularnych opcji. Nature Made D3 2000 rok IU, dostępne w formie kapsułek miękkich, zawierające witaminę D3, cholekalcyferol, która jest około 87% skuteczniejsza w podnoszeniu poziomu witaminy D we krwi niż forma D2. Dodatkowo, suplementy te są certyfikowane przez USP, co oznacza, że ich jakość i czystość została potwierdzona przez niezależną jednostkę. Nordic Naturals Vitamin D3 świetna opcja w formie płynnej, zawierająca 1000 rok IU witaminy D3 rozpuszczonej w oliwie z oliwek, co zwiększa jej wchłanianie, szczególnie korzystne dla osób z problemami trawiennymi. Ten produkt charakteryzuje się wysoką jakością, w przeciwieństwie do tańszych suplementów, które mogą wykorzystywać gorszej jakości oleje jako substancje pomocnicze.
Warto pamiętać, że regularne przyjmowanie witaminy D może pomóc nie tylko w utrzymaniu zdrowych kości, ale również w poprawie ogólnej siły mięśniowej, równowagi oraz w redukcji ryzyka upadków, co jest szczególnie ważne dla osób starszych. Jeśli zauważysz jakiekolwiek objawy niedoboru, skonsultuj się z lekarzem i rozważ włączenie suplementów witaminy D do swojej diety. Witamina B12. Przejdźmy teraz do witaminy B12, która jest równie istotna w utrzymaniu siły i zdrowia mięśni. Wraz z wiekiem zdolność organizmu do wchłaniania witaminy B12 maleje, co może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, zwłaszcza w układzie nerwowym i mięśniowym. Witamina B12 jest kluczowa do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego, który kontroluje ruchy mięśni. Niedobór tej witaminy może prowadzić do osłabienia mięśni, złej koordynacji, a nawet do utraty masy mięśniowej. Dlaczego niedobór witaminy B12 jest niebezpieczny? Organizm nie jest w stanie samodzielnie produkować witaminy B12, więc konieczne jest jej dostarczanie z pożywieniem lub suplementami. Niestety, wraz z wiekiem, proces wchłaniania tej witaminy staje się mniej efektywny. Objawy niedoboru witaminy B12, takie jak zmęczenie, utrata równowagi, drętwienie rąk i nóg, mogą być mylone z normalnymi oznakami starzenia się. Często nie zdajemy sobie sprawy, że mogą one wskazywać na brak tej kluczowej witaminy. Niedobór witaminy B12 a mięśnie. Ponieważ witamina B12 jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego, jej niedobór może prowadzić do osłabienia mięśni i problemów z ich koordynacją. W rezultacie, nawet proste czynności, takie jak chodzenie, wstawanie czy podnoszenie przedmiotów, mogą stać się trudniejsze. Warto pamiętać, że suplementacja witaminą B12 może pomóc w utrzymaniu zdrowia układu nerwowego i mięśniowego, zapobiegając niepotrzebnemu osłabieniu organizmu. Na domiar złego, niektóre powszechnie stosowane leki, takie jak metformina, stosowana w leczeniu cukrzycy typu 2, czy inhibitory pompy protonowej, które obniżają wydzielanie kwasu żołądkowego, mogą blokować zdolność organizmu do wchłaniania witaminy B12. Jest to szczególnie niepokojące, ponieważ witamina B12 pełni kluczową rolę w funkcjonowaniu układu nerwowego, a także w produkcji czerwonych krwinek. Ponadto niektóre leki, takie jak leki stosowane w leczeniu chorób serca, mogą także negatywnie wpływać na poziom witaminy B12 w organizmie, co przyczynia się do dalszego osłabienia siły mięśniowej i zwiększenia ryzyka upadków u osób starszych. Witamina B12 pełni również inną kluczową funkcję.
wspomaga produkcję czerwonych krwinek, które transportują tlen do mięśni. Tlen jest niezbędny do produkcji energii, a bez odpowiedniego dopływu tlenu do mięśni organizm nie jest w stanie prawidłowo funkcjonować, co skutkuje uczuciem zmęczenia i osłabienia. Jeśli poziom witaminy B12 jest zbyt niski, czerwone krwinki nie będą w stanie transportować wystarczającej ilości tlenu do tkanek, co może prowadzić do chronicznego zmęczenia. Dodatkowo, witamina B12 odgrywa istotną rolę w ochronie osłonki mielinowej, która otacza nerwy i chroni je przed uszkodzeniami. Uszkodzenie tej osłonki może prowadzić do zakłócenia przekazywania sygnałów z mózgu do mięśni, co skutkuje trudnościami w poruszaniu się, drżeniami, a także brakiem koordynacji ruchów. W wyniku tego osoby z niedoborem witaminy B12 mogą doświadczać problemów z utrzymaniem równowagi, co z kolei zwiększa ryzyko upadków i kontuzji. Warto zaznaczyć, że z wiekiem nasza zdolność do wchłaniania witaminy B12 zmniejsza się, co stanowi szczególne wyzwanie dla osób powyżej 50 roku życia. Większość dorosłych po 50 roku życia powinna przyjmować około 2,4 mikrograma witaminy B12 dziennie, ale wielu specjalistów zaleca wyższe dawki dla osób starszych, aby zrekompensować gorsze wchłanianie tej witaminy. Osoby starsze, które nie spożywają wystarczającej ilości produktów pochodzenia zwierzęcego, takich jak mięso, ryby, jaja czy nabiał, mogą mieć trudności z uzyskaniem odpowiedniej ilości witaminy B12 z diety. W takim przypadku suplementacja, a nawet zastrzyki witaminy B12, mogą być konieczne, aby zapobiec poważnym problemom zdrowotnym. Zanikowe zapalenie błony śluzowej żołądka, które dotyka około 30% osób powyżej 50 roku życia, ogranicza zdolność żołądka do wchłaniania witaminy B12 z pożywienia. Osoby cierpiące na tę dolegliwość mogą wymagać dodatkowego wsparcia w postaci suplementów witaminy B12 lub zastrzyków, aby zaspokoić swoje potrzeby. Na szczęście, istnieje wiele dostępnych suplementów, które mogą pomóc w przywróceniu odpowiedniego poziomu tej witaminy, w tym Jarrow Formula Mefel B12, który zawiera metylokobalaminę, formę witaminy B12, która jest lepiej wchłaniana przez organizm i pozostaje w tkankach dłużej niż cyjanokobalamina. Czy wiesz, że po 60 roku życia możesz stracić nawet 40% masy mięśniowej, często nie zdając sobie z tego sprawy? Choć starzenie się wiąże się z naturalnym procesem utraty masy mięśniowej, niektóre zmiany w naszym organizmie mogą prowadzić do szybszego tempa tego procesu. Warto przyjrzeć się temu bliżej, ponieważ utrata masy mięśniowej może wpłynąć na naszą zdolność do wykonywania codziennych czynności, takich jak wstawanie z łóżka, wchodzenie po schodach czy noszenie zakupów. Często nie zdajemy sobie sprawy, że za naszą osłabioną siłą i zmniejszoną mobilnością stoją czynniki, które można zidentyfikować i leczyć. Sarkopenia, czyli postępująca utrata masy mięśniowej związana ze starzeniem się, jest stanem, który wpływa na jakość życia wielu osób starszych. Długotrwała utrata masy mięśniowej prowadzi do zwiększonego ryzyka niepełnosprawności, a w ekstremalnych przypadkach nawet do całkowitej zależności od opieki innych osób. Zaskakujące badania przeprowadzone przez Uniwersytet Johns Hopkins pokazują, że osoby starsze, które straciły znaczną ilość masy mięśniowej, mają o 320% większe ryzyko wystąpienia niepełnosprawności. Taka utrata siły może prowadzić do konieczności korzystania z wózka inwalidzkiego lub wymagać długoterminowej opieki pielęgniarskiej. Warto wiedzieć, że istnieje specyficzny niedobór witaminy, który przyspiesza utratę mięśni u około 86% osób starszych, jednak często pozostaje on niezdiagnozowany i ignorowany przez lekarzy. Na szczęście, badania prowadzone przez Narodowy Instytut Starzenia się wykazały, że odpowiednia suplementacja i zdrowa dieta mogą pomóc w odwróceniu tego procesu. Okazuje się, że 6 składników odżywczych może znacząco wpłynąć na regenerację mięśni i poprawę siły, nawet u osób w wieku 60 do 70 lat. W rzeczywistości niektóre badania kliniczne wskazują, że aż 87% uczestników odzyskało znaczną siłę w zaledwie 14 dni po wprowadzeniu odpowiednich suplementów, mimo że fizjoterapia sama w sobie nie przynosiła spodziewanych rezultatów. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie składniki odżywcze mogą pomóc Ci w odbudowie utraconej masy mięśniowej, w kolejnej części tego artykułu zaprezentujemy Ci 6 takich substancji, które mogą zrewolucjonizować Twoje podejście do zdrowia i aktywności fizycznej w starszym wieku. Co jeszcze warto wiedzieć? Kreatyna, mimo że najczęściej kojarzona jest z suplementem stosowanym przez sportowców w celu poprawy wydolności i siły mięśniowej, ma o wiele szersze zastosowanie, zwłaszcza w kontekście osób starszych. Ponad 200 recenzowanych badań naukowych potwierdza, że kreatyna jest bezpieczna nawet przy długoterminowym stosowaniu przez osoby w starszym wieku. Co więcej, badania te wykazują, że suplementacja kreatyną może przynieść korzyści nie tylko dla mięśni, ale również dla zdrowia umysłowego. Nowe dowody sugerują, że kreatyna ma potencjał wspierania funkcji poznawczych, w tym pamięci i koncentracji. Może pomóc w opóźnianiu procesu starzenia się mózgu oraz poprawiać zdolności umysłowe, co czyni ją suplementem o podwójnym działaniu nie tylko dla ciała, ale także dla umysłu. W miarę jak starzejemy się, nasza zdolność do regeneracji mięśni oraz utrzymania funkcji poznawczych może ulegać pogorszeniu, a kreatyna, wspierając obie te sfery, staje się jednym z najskuteczniejszych narzędzi w poprawie jakości życia w starszym wieku. Interesującą cechą kreatyny jest to, że oprócz poprawy siły mięśniowej, może również pomóc w zapobieganiu spadkowi masy mięśniowej, co jest istotnym problemem zdrowotnym związanym z procesem starzenia się, zwłaszcza w przypadku sarkopenii. Suplementacja kreatyną może spowolnić ten proces, przyczyniając się do utrzymania niezależności i aktywności fizycznej, co jest kluczowe w starszym wieku. Dodatkowo, kreatyna może wspierać zdolność organizmu do wytwarzania energii, co przekłada się na poprawę ogólnego samopoczucia i witalności. Jeśli więc uważasz, że te informacje mogą pomóc Tobie lub komuś z Twoich bliskich, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i udostępnić ten materiał znajomym. Wspólne dzielenie się wiedzą i wsparciem w dążeniu do zdrowego stylu życia może przynieść korzyści nie tylko Tobie, ale także Twoim bliskim. Twoje zdrowie zasługuje na najlepsze wsparcie, dlatego warto dbać o siebie na każdym etapie życia. Razem możemy żyć silniej, dłużej i lepiej, bez względu na wiek.